Witajcie kochani, tu Meri.
I Mario.
I odcinek specjalny dzisiaj, kochani.
Tak, to już trzy lata od kiedy założyliśmy kanał.
drugiego września dzisiaj, kochani. I dru- drugiego września też się pobraliśmy, to już mamy kolejną rocznicę ślubu.
<laughs> Taka podwójna.
<laughs> Dlatego tak myśmy chcieli, prawda? Postanowiliśmy, że trzy lata temu, że będziemy nagrywać. Dobra, jest rocznica, więc co? Zaczynamy nagrywać zdrapki. I od tego się zaczęło. <laughs> Parę zdrapeczek zakupiliśmy. My Wam bardzo za wszystko dziękujemy, kochani. To już trzy latka z Wami, także my się bardzo cieszymy, że wytrwaliśmy tak długo. I zobaczymy, czy jeszcze wy, <laughs> a wy z nami przede wszystkim, tak, że z nami byliście tyle lat.
A wy z nami?
<laughs> Zobaczymy, czy kolejne trzy latka będziemy nagrywać, czy nie, czy damy radę, czy nie damy, to, to się okaże w czasie.
Dokładnie. A tymczasem na ten specjalny odcinek przygotowaliśmy sobie zdrapeczki, takie jak ekstremalne siedem, diamentowy milion, magnetyczne pięć, deluxe siedem, mega pensja, maxi cash party, czas na premię, walizka pieniędzy, ekstra pensja, green money, no i na rozruch po, po krzyżóweczce.
<laughs> Małą krzyżóweczkę, <laughs> no rozruch, tak jest. To co, Mario, lecisz pierwszy.
Dobra, zaczynamy wtedy od tych najmniejszych.
To ja już swoje na bok wezmę.
No i zobaczymy, czym, to, czym nas na rocznicę Lotto obdarzy.
Oj tak, trzymajcie kciuki, żeby chociaż coś tu wpadło.
Dobrze, zdrapeczka jest z numerem osiemdziesiątym czwartym i zaczynamy.
No, <laughs> no to się ładnie zapowiada.
O, początek niezły. Tak więc szukamy X oraz U. No dobra, mamy U. Tu mamy U. I jak na razie chyba to tyle. A nie, jeszcze jed-, jeszcze jedno się trafiło.
A jeszcze, no. Ja chciałam się powiedzieć, co jeszcze.
No dobrze. Kolejne dwie literki. To literka G oraz N. Tu mamy G. Gdzie jeszcze? Czy w ogóle są? Tu mamy N. Tu G się zjawiło. Tu kolejne. Jeszcze N mamy w Napoleonie nawet dwa razy. Dobrze. No, ale teraz to już chyba starczy. Dobrze. Kolejne dwie literki to D oraz L. D, L. No dobrze, tu mamy jedną. Tu mamy drugą. Tu jeszcze D znaleźliśmy. Tu kolejne L.
Jak tam?
Nie widać.
Jest coś jeszcze? Nie ma chyba.
Raczej nie.
No dobrze. Szukamy kolejnych. A będą to tym razem M oraz F. M i F. No to śmigamy. Tu mamy M, tu mamy M i F od razu przy okazji. Jest też M. Tu jeszcze jedno. No i chyba tyle. Dobrze, teraz tu.
Też tak zostawiasz, nie?
Tak, S oraz W. Tu mamy W, tu mamy S, tu mamy W, S. Jeszcze jedno się znalazło. I jeszcze je mamy W. Chyba to tyle. Dobra. Czas teraz na literkę E oraz R.
O, to są ładne literki.
Tu mamy E, tu mamy R, tu mamy R, tu mamy E oraz R. Tu jeszcze jedno. Tu kolejne.
Mm, fajnie.
E. Jeszcze jedno się znalazło. I R też mamy. No ale teraz to już chyba koniec.
No.
Dobra.
Ale dużo, nie? Było.
Na razie sporo. Teraz wobec tego Z oraz P. P mamy tutaj, Z tutaj, P oraz Z. Tu jest Z. Tu mamy P. No więcej niestety nie widzę. Kolejne dwie to jest T oraz B. Tu mamy B. Tu mamy B. Tu mamy T.
No, wyraz.
Wow, mamy pierwszy wyraz B M W.
Jest. <laughs> Brawo.
T oraz B. Tu jeszcze jest T.
Jeszcze.
I, i, i. A tu jeszcze. Tu jeszcze dwa razy się trafiło. No dobrze. To wobec tego przedostatnia literka. Tu już sobie weźmiemy pojedynczo.
<laughs> Ojeju.
I mamy literkę I. Tu mamy. Tu mamy oraz tutaj. I co? Czas na ostatnią.
No.
Ostatnie to będzie C. A już myślałem, że O chociaż będzie.
Oj, by było.
No ale nie, niestety. Tu mamy C I S, czyli mamy drugie słowo. I to tyle.
No tak.
Sprawdzimy sobie kontrolne B S, czyli pierwsze, pierwsza zdrapeczka pust-, tak, pierwsza zdrapeczka pustaczek.
Mm, <laughs> mogło być B B, nie? Oj, oj, oj. A zdrapeczki to było z wachlarza wybrane, także to takie nasze losowe.
Tak, numerków nie wybieraliśmy, ale zdrapeczki losowo tak.
Tak.
No to moja jest z numerkiem dziewięćdziesiątym czwartym. Jest wszystko ok? Jest ok. Wszystko będzie chyba widać. Co mamy pierwsze? Mamy literkę S. Literka S to mamy tu. S, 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 S.
Drapak przygotowałaś, ale S nie widać.
Uuu, tylko jedno. Mam A.
O, proszę, A ci dali.
Uuu, szał, nie?
No.
Często dają, potem właśnie nie ma.
A potem nie, nie uzupełnią tymi sąsiednimi.
Tak. Racja, brachu. To mamy. Jeszcze tak sprawdzę, czy gdzieś nie pominęłam, bo by było szkoda.
No nie.
Teraz mamy M. Szukamy M. Tu mamy M. Tu. Kolejny jest K. Tak czasami skaczę, nie? Potem wracam do góry, albo coś, że nie.
No tak, bo... No tak, zauważy się, że gdzieś niżej się zdrapie i potem...
Chyba wszystkie K.
Mhm.
Chyba się udało. Teraz mamy G. G, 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 G. Tu mamy. E, czy jeszcze jakieś G? Jeszcze G, jeszcze gdzieś. Tak patrzę, patrzę. I nie mogę.
To ci podpowiem.
A tu, tak. B. Bocia. Bociek. Jest butik. Teraz N. Tu mamy N, tu. No N często też jest bardzo dużo.
Tak, sporo.
Nieraz jest bardzo tak. Więcej niż M na przykład, nie?
Sporo tutaj.
Się zdarza.
Tak, przeważnie.
Mhm. Jeszcze patrzę, bo mogło jeszcze coś być. Ale nie widzę, dobra. I ostatnia w tej linijce to jest C. Do bocianka. <laughs> Do bocianka i koniec. <laughs> Następne.
A ty te rządki zaczynasz od, od początku. No.
Nie, ja tak, ja tak zawsze robię, wiesz?
Okej.
Ja wiem, że po ty po dwie, to ty tak robisz, żeby to się fajnie zgadzało po dwie od razu. Naraz, nie?
Mhm.
Teraz szukamy U. U, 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 U. Czy gdzieś jeszcze mamy U?
Jest jeszcze.
Tak, ja, ja tak szybko teraz patrzę. Ech, ślepota jestem.
Na samej górze.
<laughs> Gdzie to U?
Na samej górze.
A kupon jeny. No dlatego tak w tych rogach widzisz. I przez te rogi to ja nie widzę. <laughs> Dobra, następny mamy E.
Tu mamy E. A to by wyszły ile? Dwie, dwa wyrazy, tak? Czy jeden?
Tak, dwa.
Dwa. Aha. No tak, tak przeważnie dają, nie?
No. Prawda.
Hmm, chyba nie ma, nie E, ale, ale mało E.
Przeszukałaś E? No to nie ma więcej.
Myślałam, że będzie więcej. Tu kuponik mamy P. Pazo tutaj. Tu.
Wyjątkowo tych P trochę, nawet sporo.
Tutaj. O! Też powiem Ci, że się zdziwiłam. Teraz mamy J.
To tak dla równowagi, żeby za dużo nie było.
Jotek. Jotek zawsze jest też mniej. A tu ja chyba nie mam ani... Jest jedna, dobra. Jest. Ja chciałam powiedzieć, że już nie ma.
Nie no, jedna się trafiła.
Tak, jedna jest. Kolejne mamy W. Tu mamy wino. Tu mamy W. Dobra, i ostatni rządek. Co tu jest? Ojej, ojej, H.
Oj.
<laughs> Tu, ja nie wiem, czy to w ogóle jest, nie?
No tego to, to się... To tu się naszukasz, ale nie znajdziesz.
No właśnie, to po co to dają, tak samo jak te X-y. Y. Y to mamy tu, ale chyba jeden.
No to akurat jest.
Nie, tu. Już, już jest. <laughs> No dobra. Teraz mamy kreseczkę, jak ja to mówię. To najszybciej się drapie, bo sama kreska w kwadraciku jest jeden wyraz.
Dobra.
Urururu. <laughs> Tu mamy jeszcze I. I ostatnie dwa. Teraz mamy Z do pazura. Z, Z. Czy my gdzieś jeszcze mamy Z? Nie. A tak mało, nie?
No niech oddadzą, to byłoby fajnie.
No, <laughs> już dali.
No już właśnie widzę.
<laughs> O, tu jest drugi wyraz. O, drugi. No tak jak ja, tak samo mam jak ty. Dwa wyrazy. Hurra.
Tak, remis, ale to nic nie dało.
Remis mamy. Dobra, no to raczej już nie...
Znaczy, no jeszcze tutaj jest L, ale
Aha, tak, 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 ale tu już widzę, że
będzie pusto.
będzie pustak.
No masz tutaj przecież kontrolę.
A, one są razem. U T, czyli małe krzyżóweczki do kosza.
No dobrze. No wobec tego...
<laughs> Ja zawsze mówię, no dobrze, jak ja powiem do kosza.
No, no skoro te za trzy nic nie dały, może te za piątkę coś tutaj nam podrzucą. Ekstra pensja z numerem czterdziestym ósmym. I co? Szukamy. Wygrywające liczby to tym razem trzydzieści trzy, dziewiętnaście, Trójeczka oraz dwa. A co dali niżej? siedemnaście niepasujące, trzydzieści cztery oboczkowe, dwadzieścia dwa nie.
No. Ona się lekko drapie, nie?
No tak dosyć.
Ja myślałam, że ciężko właśnie.
trzydzieści jeden, trzydzieści. No pierwszy rządek nic nie dał.
Uuu.
Tu mamy ekstra pensję.
<laughs> Ojej.
Drugą poproszę.
Mm.
cztery, jeden. Aha, tu obstrzelili dookoła. Dobrze. Albo właściwie niedobrze. osiem. I ostatnie to jedenaście. No tutaj niestety pusto.
Ojeju. Coś się zaczęło dziać nieciekawego na początek. Grę normalny ja mam z numerkiem czterdziestym czwartym i szukamy worka. Ale tutaj się nic nie...
No to szukaj tego worka.
No i oczywiście liczba. Ale on nic tam nie mnoży. Co mamy? dziewięć. Uuu, nisko. Dwa. O, ja nie mogę. Trzy.
O, to tak samo jak u mnie dwa, trzy.
I oj, trzydzieści cztery. Jedna wyższa. Ja zawsze tak poluję, poluję. A, jest chyba dobrze.
No, chyba upolowałaś.
<laughs> Chyba dobrze. dwadzieścia dziewięć, nie mamy dwudziestek. Tutaj zerówki do przodu. Nie ma. jedenaście. dwadzieścia. trzydzieści. siedem. Są trzy rządki czy dwa?
Tak, trzy.
A trzy. Osiem. Nie ma. trzydzieści pięć. Ach, te boki, no. dwadzieścia siedem. sześć. dwadzieścia jeden. A gdzie jest ten worek?
Zawołaj go.
dwadzieścia dwa worek. Cztery <laughs> obok.
Coś się pojawić nie chce.
I jeden obok, widzisz?
A u mnie też tak obstrzelili.
No, widzisz. trzydzieści dwa. I ostatni, kochani, jest dwanaście, czyli kontrolnych nie sprawdzamy. Pusty.
No cóż, wobec tego może przyjdzie czas na premię. Zdrapeczka jest z numerem czterdziestym drugim i tu będziemy szukać portfela.
No, trzymam kciuki.
Oby pełnego.
Pełny, pełny.
I mamy tak siedemnaście, czternaście, trzydzieści i trzydzieści cztery. I tego będziemy szukać. A dali nam co? dwadzieścia dziewięć, trzydzieści dwa, trzydzieści trzy,
Jeden obok.
dwa E, daleko, daleko. dziewiętnaście. No nie. A w drugim rządku co się kryje?
Jezu.
trzynaście. szesnaście. No nic na pocieszenie nawet nie ma.
No kurczę, trzy lata i co wy tutaj <laughs> nie chcecie nic dać.
dwanaście. trzydzieści pięć.
<laughs>
No i ostatnie to osiemnaście. No niestety.
Szkoda, nie? Ojejku, ja wybrałam sobie akurat walizkę pieniędzy.
No ale może się udaje przełamać w końcu.
Bo ja tak nie lubię jej. Dobra, szukamy walizki kwot, tak? Numer siedemnaście, kochani.
Tak.
Oj, oj, oj. szesnaście, pięćdziesiąt jeden, dwadzieścia osiem i czterdzieści dwa. E, cztery.
Cztery.
Aha. pięćdziesiąt osiem, dwadzieścia siedem, ja. trzynaście. No waliza, pięćdziesiąt cztery na premierze też ona była lipa. pięćdziesiąt pięć, nie?
Mhm.
trzydzieści pięć,
Coś się nie chce przełamać ta zdrapka.
pięćdziesiąt dwa. Dzisiaj będą same pustaki. trzydzieści siedem, dwadzieścia trzy i trzydzieści jeden.
Oby nie.
Puste! <laughs> Walizka.
No cóż.
Ja nie lubię tej zdrapencji. Ale dawno nie mieliśmy, to dlatego pewnie.
Skoro to mnie warto podrapać.
Mhm.
No dobrze, wobec tego czas na mega pensję.
<laughs> No dobrze.
Zdrapeczka z numerem piętnastym. Może tu, może tu się jakiś przełom nastąpi w końcu.
Ech. No, to było chyba Lucynka miała ładną wygrane, nie?
I szukać będziemy czterdzieści, czterdzieści trzy, dwadzieścia cztery, trzydzieści osiem, dwadzieścia trzy i czterdzieści osiem. No dobrze, co nam tu dają? Zaczynamy od czterdzieści dziewięć, teraz trzynaście, dziewiętnaście, czterdzieści dwa i siedemnastką kończymy pierwszy rządek. No tu niestety nic. piętnaście,
No, tak jak numer zdrapy.
tak, trzydzieści jeden, dwadzieścia sześć, napis mega pensja i czterdzieści siedem. No tu na razie dwa rządki i nic nie widać.
No.
czterdzieści sześć, dwadzieścia dwa, strzelają obokami niesamowicie. trzydzieści sześć, trzydzieści trzy i trzydzieści siedem. No tutaj niestety nie ma.
Ostatni.
I ostatnie szanse. szesnaście, trzydzieści dziewięć, kolejny obok, trzydzieści cztery, pięć i dwadzieścia pięć. No niesamowite.
Ja, obok.
Jak na razie cały czas pusto.
Jest. Makabra.
Teraz ja, Maxi czwarty.
No dawno nie drapana, dawno tej zdrapki u nas nie było.
Może troszeczkę oddalisz?
Nie wystarczy ją przesunąć.
Aha, bo tylko przecież ja muszę pokazywać. <laughs> No szukamy pliku liczb. Numerek czwarty. O, wybrany. Czwóreczka. Losowo. Czy coś da? Zobaczymy za chwilkę. trzydzieści osiem szukamy. dziewiętnaście, trzynaście, czternaście i dwadzieścia sześć. O, to tu wyżej. trzydzieści trzy, dwadzieścia siedem, to ty miałeś tam, nie?
Mhm.
dwadzieścia jeden, dwadzieścia osiem, sześć. Ja już myślałam, to dwadzieścia sześć.
No nie. No na razie niestety.
No niestety. dwadzieścia cztery, dziewięć, trzydzieści cztery. To co to za zdrapy? pięć, dwadzieścia pięć. Ja nie mogę. Chociaż zwrot mi daj. cztery, trzydzieści siedem. Oboczki, te oboczki. trzydzieści dwa. Trzymaj kciuki. Widzisz, siedemnaście. Co się dzieje? trzydzieści pięć.
No został ci jeszcze jeden rządek.
I ostatni pustakowy. trzydzieści dziewięć na oboczki. dwadzieścia dwa. siedem. Gdzie ten plik? dwadzieścia trzy i ostatnie szesnaście. O, tutaj są jakieś kontrolne, żeby to naprawdę...
Nawet nie wiem, nie pamiętam.
Dobra, już nie mam. <laughs> Po co mam tam jeszcze drapać?
No dobrze, zobaczymy. Może w końcu magnetyczna, może piątka magnetyczna z numerem dwunastym coś tutaj dorzuci.
<laughs> No dobrze. Oj, dobrze by.
I szukamy piątek. A zaczynamy dziewiątką.
Tak parę możesz, wiesz, wyszukać.
No fajnie by było. cztery, sześć, dwa, osiem, jeden, trzy, jeden, sześć, dziewięć, siódemka, czwórka, jedynka, ósemka, szóstka, kolejna ósemka, czwórka, siódemka, siódemka, no jak na złość i dziewiątka.
<laughs> Jejku. Na złość. Jezu. Ja, <laughs> tych siódemek, nie? Ja nie mogę.
Niesamowite.
Straszne. Deluxe siedem z numerkiem siedemnastym. No i szukam oczywiście siódemek. Ja tu będę wam przesuwać.
A na pierwsze co mamy? Dziewięć, osiem, dziewięć, pięć, o, widzisz?
No teraz pięć jest.
Dziewięć, osiem, cztery, trzy, jeden, dwa, cztery. <laughs> Ja się nie mogę, co to jest? Sześć, cztery, pięć, sześć. Patrz, oni tu nie mają siódemek. Oni, no patrz, nie chcą dać, a te się powtarzają.
No nie ma, nie ma.
Dwa, jeden, dwa i pięć. <laughs> Kurczę, puste.
Ani po trzy złote, ani po pięć, ani po dyszce.
Ale myśmy sobie wylosowali zdrapki.
No to może chociaż coś te za dwadzieścia złotych coś przyniosą.
Ojej, ojeju.
Zdrapeczka jest numerem pierwszym. Szukać będziemy pliku siódemki lub sztabki złota.
No to już teraz tutaj niech da.
I zaczynamy plecakiem.
Sztabka była fajna.
Ananas, zegarek, portfel, diamenty, arbuz, znaczy melon, palma, kwiat, podkowa, balsam, korona.
Mhm.
No, jesteśmy na półmetku i tutaj nic nie widać.
Mm.
Słońce, chmury, rower, trofeum, cytryna, biedronka, świnka, piłka, awokado, no tu nic wygrywającego nie widać.
Złoto będzie. Mm.
Pierścionek, wiśnie, autko, kawa i perła.
Ale kupiliśmy. Ja, kurczę.
No mój zestaw całkowicie pusty.
Oj, oj, oj.
Może jeszcze coś u Meri się wydarzy.
Super, super premiera. Dobrze, diamentowy milion, kochani, ja mam z numerkiem czternastym.
O, ty musisz ten portfel znaleźć, ja go miałem. <laughs>
Dobrze, tutaj jest jakiś klips, tak?
Tak, klip z, z pieniążkami,
Tak, i dolarek.
portfel i dolar.
Dolar ile mnoży? Pięć, tak?
Mhm.
Ojo, dobra. To co? No to sprawdzamy. Awokado, chmury, perła, słońce, narty, palma, kawa.
Symbole znajome, tylko szkoda, że nie wygrywające.
Tak jest.
To jest plecak, a przeważnie klips, nie?
Plecak. To nie to.
Nie, ja wiem, że to nie tylko. To jest podobne do tego. Kwiatek. Rower. Serduszko dla was, kochani. Podkowa. <laughs> Kurczę, piłka. Do tej kolektury już nigdy więcej. Okulary. Wiśnie. Korona. To jest cytrynka. Zegar. Balsam. <laughs> Już tak patrzysz, co? No co? Nie ma nic.
Coś chudo.
<laughs> Arbuz, ja nie mogę. Moneta to nie tu. Gwiazda. O, i ostatnie trzy. Winogrono. Ananas i <laughs> to będzie tup, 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 tup.
I co? Że to na taśmę?
Biedronka.
No widzicie, kochani.
O kurczę.
Jak nas polubiło to lotto?
Ale to nic. Liczy się, jak to się mówi, że nagraliśmy dla was trzy latka naszego kanału, a zdrapki to wiecie, że lotto tak po prostu nie chce nam dawać takich.
I poszło.
Poszło pieniądze.
Podsumowanie bardzo proste. Wszystko puste.
<laughs> Idziemy na wy- to wymienić teraz.
Tak, na zero.
Oskarżyć normalnie. Dlaczego tu nic nie ma? <laughs>
Wybrakowane zdrapki były.
No tak, to trudno, tak się zdarza niestety. Także premierka taka se. No cóż, kochani, my dziękujemy, że wytrwaliście z nami te trzy latka. Bardzo się cieszymy. Myślę, że jeszcze wytrwacie. Mam nadzieję, że jeszcze będziecie z nami, dopóki będziemy nagrywać. <laughs> I co? Widzimy się na kolejnych naszych odcineczkach.
Postaramy się, żeby się nie poddawać.
Pozdrawiamy wszystkich oglądających.
Do zobaczenia wkrótce.
Do zobaczenia, kochani. Pa!
Pa, pa.